Halo, halo, witam was serdecznie. Moi drodzy, chciałem was zaprosić na live'a, powiedzmy sobie, teraz jest która? Teraz jest 18, nie? Za 19. No to powiedzmy sobie o wpół do siódmej.
Mhm.
O wpół do siódmej, a ze mną będą...
Koala.
Kustos.
<laughs>
Hideki.
I będzie jeszcze Hideki aka Benji, kurwa. <laughs>
I może Biedronka ma i się schlać, ale może nie pójdzie, nie? Ale
Pójdzie.
Tak w ogóle ludzie, URF w LoLu polecam.
pójdzie.
<laughs> Groć.
Właśnie, chodź pograć Urfa w lolu.
Groć.
Nie, dzisiaj gramy, będę się starał namówić na hurta, pójdziemy sobie postrzelać trochę w hurta.
Oblać! Dawaj w Urfa.
Dobra, to zapraszam na wpół do 19 na Twitch.
No. Dokładnie, zapraszamy wszystkich.
Halo, halo.
Ewentualnie możecie wejść sobie też na aferę na TS-a, nie? Tam mój kanał.
Dokładnie.
To hej.